Przypomnijmy sobie, czym jest paradoks. Paradoks to jest coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się sprzeczne lub niemożliwe, ale po głębszej analizie może okazać się prawdziwe albo prowadzić nas do zaskakujących wniosków. I dzisiejszy nów jest właśnie na to przeznaczony, żebyśmy obejrzeli, co jest w naszym życiu paradoksem, co wydaje się niemożliwe teraz w Twoim życiu, co w ogóle jest sprzeczne ze zdrowym rozsądkiem i ze wszystkim, czyli kompletnie <laughs> odrealnione, a jednocześnie to coś może okazać się, jeśli spojrzysz na to inaczej albo poczujesz sercem, prawdziwe, albo może cię zaprowadzić do zaskakujących wniosków. To jest właśnie ten paradoks. Więc innymi słowy, paradoks, który pomimo swojej pozornej sprzeczności zawiera w sobie jakąś prawdę lub skłania nas do refleksji nad otaczającą nas rzeczywistością, czyli czytaj, dokładnie dotyczy ciebie, bo ta rzeczywistość otaczająca nas to jest po prostu nasze życie, nasze relacje. Więc szukamy dziś takiej sytuacji. Myślę, że każdy znajdzie taką sytuację. A jeśli znalazłaś, to podziel się w komentarzu. Co jest w tej chwili tym paradoksem w Twoim życiu?